Nie zdążyliśmy jeszcze wszystkiego policzyć, dlatego nie jesteśmy w stanie nagrodzić trzech najlepszych wolontariuszy. Bardzo mi z tego powodu przykro, ale o wszystkim poinformujemy na naszym fanpage'u. W tym momencie, tak jak zamknęliśmy sztab, gdzie mamy jeszcze nierozliczono około dziesięć puszek, mamy sto dwadzieścia cztery tysiące złotych, więc jest naprawdę fajnie. Brawa dla Was przede wszystkim za świetną robotę. Całą resztę, która nie zdążyła się jeszcze rozliczyć, zapraszamy po prostu do sztabu zaraz po wspólnym zdjęciu. No a teraz co? Przymierzamy się do odpalania, tak?
Tak!